Pierwszy krok w odbudowie Wielkiego Śląska został postawiony w poprzednich rozgrywkach. Wrocławianie pod wodzą Rafała Kalwasińskiego i Grzegorza Krzaka wygrali drugą ligę i awansowali na zaplecze Ekstraklasy w nowym sezonie. Pod wodzą nowych trenerów także będą chcieli cieszyć się z awansu.
Na pewno cel jest jeden, awansować do Ekstraklasy. Budujemy zespół, żeby miał ku temu możliwości. No i mówię, no i czas pokaże, sezon na pewno będzie trudny, liga jest trudna, mecze nie będą łatwe, ale jesteśmy optymistami.
Duet Tomasz Jankowski, Jerzy Chudeusz mógł się sprawdzić już w boju. Obaj panowie współpracowali ze sobą w Ekstraklasie.
Myśmy kiedyś pracowali po takim trudnym okresie, pamiętam, że odszedł Tomo Mohorič i myśmy razem współpracowali. Ta współpraca była o tyle owocna, że Jurek mi bardzo pomógł jako doświadczony trener. Ja byłem taki nieopierzony, mówię, młody człowiek <laughs> i on mnie stopował albo mnie, mówię, angażował do jakichś tam różnych ról, no i to generalnie się sprawdziło. Dzisiaj jesteśmy trochę lat starsi i mam nadzieję, że ta współpraca będzie... Generalnie się szanujemy. Ja myślę, że ja Jurka, on mnie i to dobrze wróży gdzieś tam na przyszłość.
Pierwszoligowy Śląsk przejdzie sporo zmian. Są już nowi trenerzy, będą nowi koszykarze. Drużyna wymaga wzmocnień, by liczyć się w walce o awans do Ekstraklasy.
Śląsk się musi na pewno zmienić, bo ten zespół, który był, no, myślę, że miałby duże problemy z tym celem, który jest jakby nam przedstawiony, czyli awansem do Ekstraklasy. Będziemy próbowali zmienić zawodników, na pewno nie wszystkich, myślę, że gdzieś połowa składu ulegnie zmianie z ostatniego tego teamu, który grał w drugiej lidze. No i zmiany będą dotyczyły zarówno graczy obwodowych, jak i graczy podkoszowych.
W drużynie na pierwszoligowe rozgrywki na pewno pozostanie Radosław Hyży. Klub chce także podpisać kontrakty z innymi liderami Adrianem Mroczkiem Truskowskim i Mirosławem Łopatką.